Witajcie w powtórce Bat.-Chatem dwadzieścia pięć ton w losowaniu na dziesiąte tiery na mapce Bezpieczna Przystań. I tutaj bohater będzie korzystał głównie z amunicji podstawowej. Troszkę mnie to dziwi, ale w sumie to jest ku temu parę powodów, między innymi to, że hity wchodzą w bok bardzo często za zero, jeśli poleci w gąsienicę. Musimy uważać, mamy T sto L T, mamy E B R-a, oj, jednego zdejmiemy na pewno. Tylko pytanie, kto jest ważniejszy. Bierzemy E B R-a, chłop będzie uciekał, ale tutaj naprawdę trochę niebezpiecznie jest, bo jakby nie patrzeć, my mamy bardzo dobrą mobilność tym Batchatem i E B R-a mamy z głowy. Jeszcze tylko tę setkę potraktować jednym perfekcyjnym pociskiem i będzie bardzo dobrze, ale zobaczcie, tę setka zabrała nam osiemset H P. Ach, gdyby tu był jeszcze jeden light, albo ten E B R by się tak szybko nie ulał, albo poszłoby w opony, to wyglądałoby to znacznie, znacznie, znacznie gorzej. Ale teraz mam wrażenie, że trochę nasz T sto L T się ulewa. Ale zobaczcie, większość drużyny przeciwnej już dostała spota. Także pewne informacje, kto gdzie stoi, są, ale jednak wiadomo, nie wszystkie. Ładujemy tutaj z tym zestawem prawie czterdzieści sekund, dokładnie dwadzieścia siedem i pół sekundy. Mamy dzika. Przydałoby się go trafiać, ale patrzcie na V Z-kę. Tutaj strzelając pod wieżę mamy szansę nawet chłopa wysadzić. I pytanie, bohater będzie ładował, czy nie będzie ładował? Chyba przeładuje za chwilę. Ale tu też przydałoby się oddać dwa strzały, bo jednak później nie... Jest i, i siódmy. Dobrze wyczekał tego gracza. Tylko teraz pytanie, żeby dobrze poleciało. Skuteczność naprawdę fenomenalna tego gracza. Na klip robimy prawie dwa tysiące uszkodzeń, co pozwala nam no sporą część pojazdów w bitwie wysłać na magazynek, no nie oszukujmy się. Ale to jest naprawdę pokaźna wartość. Zestaw też ciekawy dosyć, jak na czołg średni i to taki, który z reguły powinien grać z daleka od kuli przeciwnika, ale pewnie się przydaje na magazynkach. Zobaczcie, teraz V Z jedzie samym środeczkiem, przydałoby się ją ładnie pokarać. Jest jeszcze na dwa strzały i trafi do garażu. A niestety czterysta trzydzieści U nam go zdjęło. Wiadomość może nie fajna, ale teraz zostały nam się jeszcze dwa pociski, które przydałoby się za wszelką cenę wykorzystać. Tutaj E B R odwraca uwagę S T B jeden i mam wrażenie, że właśnie ten czołg średni oberwie, a teraz jeszcze Centurion A X i mamy cztery tysiące uszkodzeń i jesteśmy na dwa strzały dla większości pojazdów w tej bitwie. Ja nie wiem, jakim cudem bohater zrobi tak ogromny wynik, ale ma na niego naprawdę małe szanse.
Ale dobra, wracając. Za chwilę pewnie pojedziemy na plecy czołgom ciężkim. Zaskoczymy ich, bo czemu nie? Tam są na dobry magazynek, tak mi się wydaje. Chyba że wybierzemy Lewandowskiego. O, jedziemy na plecy i teraz pytanie w kogo? Skończymy pewnie dzika na start. Mamy spota. Dzik dostał. I teraz obiekt może nas na dwa strzały wysłać do garażu. Albo jeśli mu polosuje, to na jeden, ale szczerze nie wydaje mi się. W ostatniej chwili Lewandowski, czy tam sorry, siedemset osiemdziesiąt zdjęło obiekta czterysta pięćdziesiąt dwa ka i to nam trochę dupę uratowało, no bądźmy szczerzy, ale moglibyśmy być już naprawdę na strzał dla każdego pojazdu w tej bitwie, albo i moglibyśmy być w garażu, bo jakby nie patrzeć, szanse na to, żeby nas podpalił, są realne. No my gaśnicy nie mamy, poza tym gaśnica niewiele by nam pewnie tutaj pomogła. Zależy też, jakie miałby losowanie. Szansa na pożar dziesięć procent, także tutaj no trzeba by uważać. Teraz jedziemy na plecy obiekta dwa siedem siedem. Została nam się już tylko złota amunicja, dlatego też nie możemy strzelać w tył, ale tutaj będziemy strzelali w jego... Ach, było blisko, było blisko. Teraz dolna płyta, no w gąsienicę weszło, ale naprawdę z dużym fartem. Teraz pytanie, kogo oddamy strzał? Chyba w S T B K i będziemy ładować. Ale niech się pokaże jeszcze ten japoński Magic. I chowamy się za przeszkodą. Mamy osiem tysięcy uszkodzeń. Zobaczcie, ostatni magazynek. Za chwilę będziemy bez pocisków. To jest coś, czego nikt nie chciałby zobaczyć. I powiem szczerze, minusem Batchata jest właśnie jego niewielka ilość amunicji. To jest naprawdę coś nie do pomyślenia, żeby czołg średni, pomimo tego, że zwiększono H P dziesiątek, doszło wyposażenie nowe, które zwiększa H P. Nie zwiększono amunicji niektórym pojazdom. Manticora też bardzo cierpi na tym, że ma tak mało amunicji. Widziałem już parę bitew, że gracz właśnie w Manticorce miałby okazję wygrać, ale właśnie zabrakło mu amunicji i bądźmy szczerzy, ale w Batchacie jest bardzo podobny problem. Zostało się Hori trzy, my możemy zadać mu około tysiąc pięćset uszkodzeń, a ma dwa tysiące. Może gdybyśmy mieli przeładowany w pełni magazynek, to byśmy go zdjęli, a tak, no nie wydaje mi się, żeby to było realne. Musiałby nam bardzo dobrze za każdym razem losować. Teraz chyba będziemy chcieli go wykryć dla Leoparda i wyjechać mu na bok. Dostał ogłuszenie od arty.
Jest na spocie, tylko teraz pytanie, czy ktoś odważy się w niego strzelić. My czekamy, aż on odda strzał. Właśnie to robi i teraz próbujemy go pompować ile wlezie. Czy zrobimy fraga na nim? Miejmy nadzieję, że tak, ale ciężko powiedzieć. Jeszcze zrobiliśmy fanina. <laughs> Okej, bitewka wygrana. Zobaczcie, jaka krótka. Niecałe pięć minut i prawie dziesięć tysięcy uszkodzeń. No, powiem szczerze, coś niesamowitego. Bitewka naprawdę, no, palce lizać, tylko szkoda, że taka krótka. A ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca. Zapraszam do następnego, czyli już jutro o siedemnastej jak zwykle. Mam nadzieję, że wpadniecie. Pozdrawiam was cieplutko. Na razie, cześć, czołem, trzymajcie się.